Oto ostatni moment Barbie Hsu, gwiazdy, która przez lata była ikoną tajwańskiej popkultury, a jej życie pełne blasku zakończyło się w cieniu zimnego japońskiego szpitala. Nikt nie spodziewał się, że wakacyjna podróż do Tokio stanie się jej ostatnią. Oficjalna przyczyna, zapalenie płuc wywołane wirusem grypy, brzmi banalnie, a jednak odebrała życie kobiecie, której imię znała cała Azja. Ale czy naprawdę to tylko choroba była winna? Przed śmiercią Hsu miała powiedzieć coś, co przeraziło jej najbliższych. Moje ciało od dawna jest słabsze, niż wszyscy myślą. Popularność kosztuje więcej, niż można znieść. To zdanie, wypowiedziane podobno w jednej z rozmów telefonicznych z siostrą D Hsu, wstrząsnęło mediami, kiedy wyszło na jaw po tragedii. Czyżby jej zdrowie od lat było systematycznie wyniszczane przez nieustanną presję showbiznesu i burzliwe życie prywatne? Barbie Hsu, aktorka, modelka, piosenkarka i celebrytka, którą świat poznał przede wszystkim dzięki roli Shanxi A I w kultowym serialu Meteor Garden. Jej niewinna twarz i zadziorna energia uczyniły z niej symbol nowej fali azjatyckich gwiazd, które w latach dwutysięczny rok zdobywały serca fanów od Tajwanu po czasu cierpiała na poważne komplikacje zdrowotne, być może jeszcze bardziej niebezpieczne niż sama grypa. Czy jej organizm był osłabiony przez dawne terapie odchudzające, przez stres? A może przez kontrowersyjne leki stosowane w celu zachowania młodości? Ta historia to nie tylko opowieść o śmierci. To również mroczna refleksja o cenie sławy. O tym, jak łatwo tłumy klaszczące na koncertach i przed ekranami zapominają, że idol także ma swoje granice. Barbie Hsu zostawiła po sobie nie tylko rol, piosenki i wspomnienia. Zostawiła pytanie, którego nikt nie chciał zadać. Jak wiele jesteśmy w stanie poświęcić dla piękna, sławy, uwielbienia? Barbie Hsu, znana również jako D S, to jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy w historii tajwańskiego showbiznesu. Dla całego pokolenia Azjatów była symbolem młodości i marzeń dziewczyną, która w serialu Meteor Garden sprzeciwiła się arogancji bogaczy i podbiła serce przystojnego lidera grupy F cztery. Ten serial, wyemitowany na początku lat dwutysięcznego roku, nie tylko zdefiniował azjatycką kulturę telewizyjną, ale i uczynił z Hsu gwiazdę o ponadregionalnym znaczeniu.
Od tego momentu jej kariera rozwijała się błyskawicznie, a ona sama stała się ikoną stylu, piękna i odwagi. Epoka, w której błyszczała, była czasem przemian, Azja otwierała się na globalny showbiznes, a produkcje telewizyjne z Tajwanu i Korei zaczynały zdobywać popularność na całym świecie. Barbie była jednym z pierwszych symboli tej ekspansji. Jej twarz zdobiła plakaty, reklamy, programy telewizyjne i okładki magazynów. Była wzorem dla nastolatek, a jej życie prywatne niekończącą się pożywką dla prasy bulwarowej. Ale równolegle z sukcesami pojawiały się rysy w idealnym wizerunku. Jej życie uczuciowe stawało się głośniejsze niż kolejne role. Relacja z aktorem Wisem Zhou, ekranowym partnerem z Meteor Garden, była jednym z najgłośniejszych romansów dekady. Fani uwielbiali ich wspólnie, ale rozstanie stało się gorzką sensacją, która obnażyła bezwzględność mediów. Później przyszło małżeństwo z chińskim miliarderem Wang Xiaofei. To miała być bajka. Aktorka i biznesmen, miłość ponad granicami, luksusowe życie w Pekinie. Jednak bardzo szybko okazało się, że za kulisami kryją się konflikty, publiczne sprzeczki, plotki o zdradach i ostatecznie rozwód, który stał się medialnym widowiskiem. Co więcej, rozwód przerodził się w międzynarodowy skandal, Tajwan kontra Pekin, polityka kontra showbiznes, a Barbie znalazła się w samym środku tego huraganu. W cieniu błysków fleszy aktorka mierzyła się też z ciałem i zdrowiem. W latach, kiedy presja urody była bezlitosna, Hsu była zmuszana do nieustannej walki z wagą i wyglądem. Prasa wielokrotnie donosiła o jej restrykcyjnych dietach, kuracjach, a nawet o lekach przyjmowanych, aby sprostać nierealnym standardom piękna. Sama w jednym z wywiadów przyznała, że czasami wolałaby być anonimową kobietą, niż sławną, ale zmęczoną lalką. To właśnie ten kontrast między błyszczącą ikoną popkultury a kobietą zmagającą się z własną kruchością czyni jej historię tak dramatyczną. Świat znał Barbie Hsu jako bohaterkę telewizyjnych romansów, ale mało kto pamiętał, że za uśmiechem kryła się osoba rozbita przez stres, konflikty i samotność. I tu dochodzimy do sedna. Jej śmierć z powodu pozornie zwykłej choroby, jaką jest zapalenie płuc, odsłania jeszcze więcej pytań o jej życie. Czy rzeczywiście była tylko przypadkową ofiarą grypy? A może organizm latami Wyniszczany przez toksyczne tempo kariery i rodzinne dramaty, nie miał już siły walczyć? Narracja o Barbie Hsu to nie tylko wspomnienie o sławnej aktorce. To historia epoki, w której kobiety w showbiznesie musiały płacić ogromną cenę za sukces. To lustro, w którym odbija się brutalna prawda. Im bardziej lśni światło reflektorów, tym ciemniejsze są cienie, które padają na życie prywatne. Oto początek dramatycznej spirali, która doprowadziła do tragicznego finału. Barbie Hsu, kobieta uwielbiana przez miliony, coraz częściej pojawiała się w nagłówkach gazet nie z powodu nowych ról, lecz z powodu skandali i problemów osobistych. Świat widział jej szeroki uśmiech, ale kulisy były znacznie mroczniejsze. Pierwszym wstrząsem dla opinii publicznej było jej burzliwe małżeństwo z Wang Xiaofei. Początkowo bajka szybko zamieniła się w piekło, doniesienia o kłótniach, wzajemnych oskarżeniach i zdradach były nie do zatrzymania. Media uwielbiały to widowisko, a każda konferencja prasowa, każde wpisy na Weibo i Instagramie stawały się amunicją dla paparazzich. Dla Barbie oznaczało to nieustanny stres, który odbijał się na jej zdrowiu. Potem nadszedł rozwód, wydarzenie, które wstrząsnęło nie tylko światem rozrywki, ale i polityką. Jej decyzja o powrocie do byłej miłości, koreańskiego B J A Kuyuniupa, wywołała burzę medialną. Fani w Korei świętowali romantyczny cud, ale w Chinach kontynentalnych traktowano to jak prowokację. Barbie nagle znalazła się wokół cyklonu, była rozszarpywana między miłością a polityką, między prywatnym szczęściem a publiczną presją. Zaczęły krążyć plotki, że jej zdrowie gwałtownie się pogarsza. Tabloidy pisały o jej problemach z sercem, o kłopotach z oddychaniem, o dziwnych omdleniach podczas prywatnych spotkań. Hsu milczała, ale jej siostra Gi, znana z ciętego języka, parę razy publicznie zasugerowała, że Barbie powinna bardziej dbać o siebie, zamiast wciąż walczyć z całym światem. Te słowa wówczas wydawały się tylko rodzinnym przekomarzaniem, dziś brzmią jak złowroga przepowiednia. Kulminacyjnym momentem okazała się jej podróż do Japonii.
Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyjazd miał być ucieczką, czasem wytchnienia od sporów prawnych i medialnych ataków. Japonia była miejscem, które kochała od lat, kraj, w którym jej seriale osiągały gigantyczną popularność, a ona sama była traktowana jak ikona kultury pop. Jednak już pierwsze dni pobytu przyniosły niepokojące sygnały. Według świadków Hsu miała wyglądać na zmęczoną, kaszlała. Unikała tłumów i skarżyła się na gorączkę. Niezwykłe zdarzenie nastąpiło w hotelowym apartamencie w Tokio, kiedy nagle straciła przytomność. Została natychmiast przewieziona do szpitala, ale lekarze szybko stwierdzili poważne zapalenie płuc wywołane wirusem grypy. To, co dla wielu osób kończy się kilkoma dniami rekonwalescencji, dla Barbie okazało się walką o życie. Jej osłabiony organizm nie reagował na leczenie tak, jak przewidywali specjaliści. Rozwój wydarzeń w szpitalu był dramatyczny. Media dowiedziały się o jej hospitalizacji i natychmiast rozpętały gorączkę informacyjną. Japońskie, tajwańskie i koreańskie portale prześcigały się w doniesieniach, niektóre posuwając się nawet do publikowania plotek, że Hsu jest w stanie krytycznym od dłuższego stosowania środków na odchudzanie, eksperymentalnych zabiegów kosmetycznych. Jeszcze inni obwiniali ogromny stres i wyniszczającą walkę o dzieci po rozwodzie. Kulminacja nastąpiła nagle czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w walentynki, dzień, który miał być świętem miłości, świat obiegła wiadomość o jej śmierci. Informacja rozeszła się błyskawicznie po całej Azji, a hasztagi związane z jej imieniem natychmiast stały się trendem numer jeden na Twitterze i Weibo. Szok był ogromny. Fani nie wierzyli, że ich idolka, której twarz wydawała się wiecznie młoda, mogła odejść w tak banalny sposób. Konsekwencje były potężne. Media zaczęły pisać o ciemnej stronie sławy, o tym, jak showbiznes niszczy swoich bohaterów, kiedy nie są już potrzebni. W Tajpej pod jej dawnym domem gromadzili się fani, zapalając świece i zostawiając kwiaty. W Tokio przed hotelem, w którym mieszkała przed tragedią, pojawiły się tłumy ludzi w milczeniu oddających hołd. Śmierć Barbie Hsu nie była więc tylko końcem pewnej historii miłosnej czy kariery aktorskiej. Była sygnałem alarmowym dla całej branży, ostrzeżeniem, że za blichtrem i sukcesem kryją się dramaty, których nikt nie chce widzieć. Tragedia Barbie Hsu wstrząsnęła całym kontynentem, ale dopiero kolejne dni ujawniły to, co najczarniejsze ukryte prawdy, sekrety i dramaty, które od lat narastały wokół jej życia. Oficjalny komunikat lekarzy mówił o zapaleniach płuc spowodowanych wirusem grypy. Jednakże szybko okazało się, że to wyjaśnienie nie zaspokaja ani fanów, ani mediów. Pierwszym szokiem były przecieki ze szpitala w Tokio. Jeden z anonimowych pracowników miał ujawnić, że organizm Hsu był skrajnie wyniszczony nie tylko przez chorobę, ale i przez lata stosowania silnych środków farmaceutycznych. Tabloidy natychmiast podchwyciły temat, oskarżając gwiazdę o obsesję na punkcie wyglądu. Pamiętaj, co przeżyłeś, Barbie, piękno zabrało ci zdrowie. Pisał jeden z tajwańskich dzienników, wywołując falę oburzenia i współczucia zarazem. Równocześnie pojawiły się wspomnienia z jej burzliwego życia prywatnego. Były mąż, Wang Xiaofei, w emocjonalnym wpisie na Weibo napisał: gdyby nie wojny między nami, może Barbie wciąż by żyła. Przepraszam. Te słowa wywołały kolejną falę spekulacji, czy toksyczny rozwód i ciągłe batalie prawne nie przyspieszyły jej upadku? Niemniej głośnym echem odbiły się słowa siostry Barbie Hsu. W programie na żywo wyznała, ona zawsze była silna dla wszystkich, ale słaba dla siebie. Media ją zniszczyły, a my, rodzina, też nie byliśmy niewinni. Te łzy na wizji wstrząsnęły widzami i rozpętały dyskusję, jak bardzo presja bliskich i branży mogła przyczynić się do śmierci. W kuluarach zaczęły krążyć też bardziej mroczne plotki. Niektórzy sugerowali, że Hsu od lat cierpiała na przewlekłe choroby, o których nigdy nie mówiła publicznie. Inni wskazywali na niedziwne kontrakty reklamowe i powiązania ze światem polityki. Czy jej wizerunek idealnej księżniczki był tylko maską, za którą ukrywano mroczne interesy i walkę o przetrwanie w brutalnym świecie chińsko-tajwańskich relacji?
Kulminacja nastąpiła, gdy japońskie media ujawniły nagranie z hotelowego lobby na dzień przed jej załamaniem zdrowotnym. Widać na nim Hsu, słabą i bliską omdlenia, prowadzoną przez asystentkę. Ten obraz, zestawiony z oficjalnym komunikatem o nagłym pogorszeniu zdrowia, stał się dowodem na to, że jej stan był poważny od dłuższego czasu. Społeczeństwo poczuło się oszukane. Dlaczego nikt nie powiedział prawdy? Emocje narastały również wśród fanów. Media społecznościowe wypełniły się wpisami: ona nie umarła na grypę, umarła na samotność i presję, była marionetką show biznesu. Hasztagi Justice for Barbie i Dark Side of Fame stały się globalnym trendem. Konsekwencje były poważne. Tajwańskie stacje telewizyjne emitowały specjalne programy śledcze. Japońskie media analizowały każdy szczegół z jej ostatnich dni, a koreańskie serwisy publikowały wzruszające wspomnienia Gije'a Koo, jej ostatniego partnera. Była moją pierwszą i ostatnią miłością. Odeszła za szybko, powiedział w jednym z wywiadów, nie kryjąc łez. Czarna prawda o Barbie Hsu nie polegała jedynie na jej śmierci, ale na całym systemie, który ją do niej doprowadził. Showbiznes, który stworzył ikonę, okazał się również tym, który ją zniszczył. Przemysł, w którym piękno, perfekcja i skandal sprzedają się lepiej niż zdrowie i szczęście, pochłonął kolejną ofiarę. I choć wielu próbowało zatrzeć granice między faktami a plotką, jedno stało się pewne. Śmierć Barbie Hsu była lustrem, w którym Azja zobaczyła swoje własne obsesje na punkcie sławy, władzy i wiecznej młodości. Śmierć Barbie Hsu to nie tylko dramat jednostki, ale również symboliczny rozdział w historii azjatyckiej popkultury. Z perspektywy naszego kanału, analizującego mity i sekrety gwiazd, ta tragedia pokazuje całą brutalną prawdę o tym, jak cienka jest granica między uwielbieniem a zniszczeniem. Barbie Hsu była dla wielu widzów uosobieniem marzeń, dziewczyną z sąsiedztwa, która stała się ikoną. Jej sukces w Meteor Garden otworzył drzwi całej generacji aktorów i piosenkarzy z Tajwanu na rynek międzynarodowy. Była pionierką, która pokazała, że azjatycki serial może zdobywać serca globalnej publiczności, a azjatyckie gwiazdy mogą być idolami na równi z hollywoodzkimi. Ale jednocześnie jej historia obnaża mechanizmy, o których nie mówi się głośno. Media, które budowały jej karierę, były tymi samymi, które później rozszarpały ją na kawałki. Rodzina, która miała być oparciem, sama stawała się częścią medialnego spektaklu. Fani, którzy ją kochali, często domagali się od niej niemożliwego, by wciąż była tą samą Shan Xia z początku wieku, wiecznie młodą, piękną i uśmiechniętą. Nasza opinia jest jasna. Barbie Hsu padła ofiarą nie tylko choroby, lecz także całego systemu. Systemu, w którym kobieta w showbiznesie musi udowadniać swoją wartość nieustannie wyglądem, romansami, dramatami. Jej życie było nieustannym przedstawieniem, a każda próba ucieczki kończyła się kolejną falą krytyki. Nie można jednak zapominać o jej wielkości. To, co zostawiła po sobie, to nie tylko rol i piosenki. To także przesłanie o odwadze, odwadze do kochania mimo wszystko, do powrotu do pierwszej miłości mimo krytyki, do walki o swoje dzieci i swoje imię, nawet kiedy świat patrzył z pogardą. Dla wielu widzów jej śmierć jest ostrzeżeniem. Ostrzeżeniem, że idol to nie robot, nie wieczna ikona, ale człowiek z krwi i kości. Że za każdym uśmiechem na czerwonym dywanie kryje się historia bólu, wyrzeczeń i niepewności. Chcemy zapytać was, widzów, jak wy pamiętacie Barbie Hsu? Czy w waszej pamięci pozostanie jako bohaterka romantycznych seriali, czy jako tragiczna ikona, której nie pozwolono żyć w spokoju? Jakie emocje budzi w was fakt, że jej życie zakończyło się w tak banalny, a zarazem dramatyczny sposób? Naszym zdaniem historia Barbie to lekcja, którą każdy fan powinien zapamiętać. Idol to lustro naszych marzeń, ale także ofiara naszych oczekiwań. Jeśli naprawdę chcemy uczcić jej pamięć, powinniśmy nauczyć się dostrzegać w gwiazdach ludzi, zanim będzie za późno. Istnieją historie, które nigdy nie zostały opowiedziane. Ale teraz je znasz. Barbie Hsu, kobieta, której życie było jak film. Pełne miłości, skandali, upadków i wzlotów. Odeszła nagle, w obcym kraju, z dala od domu, w ciszy szpitalnego pokoju. A jednak echo jej śmierci wstrząsnęło całym kontynentem, przypominając wszystkim, Jak krucha bywa ludzka legenda. Wspomnienia o niej to nie tylko obrazy z ekranu. To śmiech młodej Shanxi, który uczył całe pokolenie wierzyć w marzenia. To odwaga kobiety, która mimo porażek i bólu zawsze próbowała kochać jeszcze raz, bez względu na opinię świata. To wreszcie twarz, która stała się symbolem epoki epoki, kiedy Azja zaczęła mówić własnym głosem w świecie rozrywki. Dziedzictwo Barbie Hsu nie kończy się wraz z jej odejściem. Pozostaje w sercach milionów fanów, którzy dorastali z jej rolami i śledzili każdy krok jej życia. Pozostaje w pytaniach, które zadajemy dziś o granice sławy i odpowiedzialność mediów. Pozostaje w nostalgii, która każe nam wracać do jej scen, piosenek i wywiadów, jakbyśmy chcieli jeszcze raz usłyszeć jej głos. Gwiazdą, ale przede wszystkim była kobietą, która zapłaciła najwyższą cenę za bycie symbolem. A teraz, kiedy znasz tę historię, możesz poczuć, że stałeś się świadkiem nie tylko końca, ale i początku. Początku nostalgii, która sprawia, że legenda nigdy nie znika. Barbie Hsu odeszła, ale jej echo wciąż żyje w pamięci, w kulturze, w uczuciach, których nie sposób wymazać.